Co warto wiedzieć o tej marce? To jest Dahua, nie Ahua. A tak na poważnie, wejdźcie sobie do nas na sklep, pod zakładkę, gdzie znajduje się dana marka i zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Mamy kilkanaście modeli dostępnych, które są w znacznie lepszych cenach oferowanych niż to miało miejsce kilka tygodni wcześniej. Warto to oczywiście sobie zweryfikować i zobaczyć, co tutaj się pojawiło. Od kamer 2, 4, 8 megapikselowych po same rejestratory. Także warto zobaczyć. Jeżeli Was coś konkretnie interesuje, to pod tym filmem znajdziecie do nas namiar, w którym możecie zadać konkretne pytanie, jeżeli interesuje Was większa ilość tego towaru, taka, która będzie oferowana w jeszcze lepszej cenie. Jeżeli już chcecie cokolwiek kupić, wówczas też zachęcam Was do tego, byście sobie założyli konto, wtedy widzicie cały proces pakowania oraz czas wysyłki, kiedy do Was paczka dotrze. Dzięki!